Hejka dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj mam dla Was coś, mam nadzieję, że wyjątkowego, nad czym pracowałam przez ostatni miesiąc. Mianowicie przygotowałam dla Was trzydziestodniowe wyzwanie Glow Up, którym będziemy się zajmować przez cały grudzień. Jestem mega podekscytowana, bo ten plan to idealna okazja, żeby zadbać o siebie, swoje cele, swoją przyszłość. Więc dzisiaj w odcinku omówimy sobie dokładniej, co dla Was przygotowałam na nadchodzący miesiąc. No i zrobimy sobie, myślę, że taką małą instrukcję właśnie z tego odcinka. Także zaczynamy. Pierwsza ważna sprawa, czyli kalendarz wyzwania. Zajmiemy się najpierw harmonogramem, czyli tym, co Was czeka w trakcie tych trzydziestu dni. Przygotowałam dla Was taki graficzny kalendarz, w którym rozpisałam, kiedy będą pojawiać się kolejne materiały związane z wyzwaniem oraz wszystkie zadania, jakie dla Was przygotowałam. I będzie to dziesięć tematycznych zadań, które będą dotyczyć głównie rozwoju osobistego, samoświadomości, będą dotykały takich sfer jak pielęgnacja, relaks i tak dalej. I mam nadzieję, że każdy dzień przyniesie Wam coś ciekawego. Dalej, cztery zupełnie nowe subliminale, oczywiście też w temacie glow upu, rozwoju i tak dalej. W tym oczywiście jak zwykle zarówno te z muzyką, jak i wersje ciche, które będziecie mogły sobie słuchać w tle do codziennych czynności. Następnie pojawią się też dwie medytacje z wizualizacją, które pomogą Wam właśnie w wizualizowaniu sobie tych Waszych nowych, wymarzonych wersji i pozwolą Wam się bardziej skupić właśnie na tych celach i marzeniach. Co dalej? Pojawi się też nowa szeptanka. E, oczywiście idealna do relaksu, do zasypiania. E, te szeptanki to są moje perełki <laughs> tak naprawdę. E, wiecie, że ostatnio bardzo polubiłam właśnie tą formę afirmacji i naprawdę już się nie mogę doczekać, żeby, żeby jeszcze bardziej sobie je porozwijać. Pojawią się też klasyczne, mówione afirmacje. One będą w tematyce pewności siebie, magnetyzmu, samorozwoju, glow upu i tak dalej, i tak dalej. Będziemy się tym zajmować przez cały miesiąc, więc tutaj um, raczej nie będzie żadnych niespodzianek. E, wszystkie te materiały będą publikowane regularnie, e, <laughs> mam nadzieję, e, ale też nie ma spiny, możecie je sobie na spokojnie wdrażać w swoim własnym tempie. E, to wyzwanie to nie jest maraton, więc dajcie sobie przestrzeń i na dostosowanie go sobie do swojego e, życia.
Tak jak mówię, kalendarz i y, cała reszta tych materiałów, o których jeszcze zaraz y, opowiem, mają być dla Was y, po prostu y, pomocami w tym, y, w tej właściwie drodze. Kolejna sprawa materiałowa to taka codzienna checklista i stwierdziłam, że właśnie takie codzienne, małe kroczki mają największą moc, dlatego stworzyłam taką jedenastopunktową listę, która pomoże Wam systematycznie pracować sobie nad tym swoim glow upem. Nie musicie robić wszystkiego każdego dnia, ale zachęcam, żeby wypróbować każdy punkt chociaż raz. I tak, w ramach tej checklisty mamy następujące rzeczy. Intencja, czyli zaczynamy sobie dzień od ustalenia, co chcemy osiągnąć i to może być coś prostego, na przykład dziś chcę być spokojna, albo dziś chcę się skupić na wdzięczności i tak dalej, i tak dalej. Coś, co nam będzie po prostu um, towarzyszyło podczas całego dnia. Numerek dwa to będzie praktyka wdzięczności. I chciałabym, żebyście po prostu poświęcały chwilę na wyrażanie tej wdzięczności za to, co już macie. Możecie to sobie zrobić na głos, w myślach, zapisać sobie w notesie. Możecie sobie pomedytować właśnie wyrażając taką wdzięczność i tak dalej, i tak dalej. No dosłownie nawet pięć minut tej wdzięczności w zupełności wystarczy, żeby sobie ten punkt odhaczyć. Następnie medytacja i tutaj y, tak samo uważam, że nawet pięć czy dziesięć minut y, takiej medytacji y, dziennie może zdziałać y, cuda. Jeżeli nie macie czasu robić tego codziennie, no to w zupełności wystarczy to robić raz na dwa, trzy dni. No tak jak mówię, w zależności od y, waszego czasu. To mogą być moje medytacje, to mogą być y, jakiekolwiek inne, możecie sobie same taką medytację stworzyć. Tutaj też nie ma spiny. Dalej, prowadzenie dziennika, czyli journaling. Piszecie po prostu to, co Wam w duszy gra. Tutaj tak samo, nawet pięć do dziesięciu minut dziennie takich przeznaczonych na refleksję albo nawet i planowanie, bo to może być też planowanie na przykład swojego dnia, tego jak chcecie, aby on wyglądał, pisanie afirmacji i tak dalej, i tak dalej. Nawet te pięć minut będzie super. Kolejny punkt, podcast lub książka. Połączyłam je sobie w jedno, bo chciałabym, żebyście poświęciły czas na coś, co Was zainspiruje albo zrelaksuje. I tak samo, to nie musi być nic związanego z rozwojem osobistym, z manifestacją i tak dalej. To mogą być po prostu jakieś programy czy książki zupełnie podchodzące pod rozrywkę. Wybór należy do Was.
Dalej. E, przewiduję w tej liście również e, zdrową dietę, zdrowe e, odżywianie się. Chciałabym, żebyście spróbowały bardziej świadomie wybierać sobie posiłki. Chcę zwrócić Waszą uwagę właśnie na takie zdrowsze wybory, bo tak naprawdę cały glow up zaczyna się tak naprawdę wewnątrz. Ale też pamiętajcie, że <laughs> najważniejsza jest równowaga. Jeżeli któregoś dnia coś tam Wam wskoczy niezdrowego, to też się totalnie nic nie stanie. Chodzi po prostu o budowanie nawyków. Dalej mamy skincare i tutaj w zasadzie to też nawiązuje do tych zdrowych wyborów i tak dalej. Self-care zaczyna się tak naprawdę od takich najdrobniejszych rytuałów pielęgnacyjnych i chciałabym, żebyście poświęciły na to chwilkę każdego dnia, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie robicie. Dalej, trzydzieści minut bez telefonu. I ten czas offline jest idealnym momentem, który możemy przeznaczyć sobie na pracę nad sobą. I uwierzcie mi, że nawet te trzydzieści minut dziennie lub więcej, jeżeli jesteście w stanie oczywiście sobie taki czas wygospodarować, naprawdę zrobi nam ogromną różnicę. Dalej, przechodzimy sobie do snu. Zaznaczyłam tutaj siedem osiem godzin. Dobry sen jest fundamentem naszego samopoczucia i skoro w tym wyzwaniu stawiamy siebie na pierwszym miejscu, no to też chcę, żebyśmy bardziej zadbały sobie o naszą regenerację. Podkreślam, to wyzwanie ma być czasem dla Was, więc wybierzcie sobie z tych list to, co będzie działało najlepiej w Waszym przypadku. Jeżeli coś będzie sprawiało, że czujecie się niekomfortowo, no to na spokojnie możecie to sobie pominąć. Ważne jest, żebyście to Wy czuły się dobrze. Przy checkliście macie też miejsce na swoje notatki, przemyślenia czy afirmacje, które chciałybyście, żeby towarzyszyły Wam w tym czasie. Wszystkie te materiały graficzne będą dostępne i na YouTubie, i na TikToku, na Instagramie pod moimi linkami, więc niczym się nie przejmujcie, będę je publikować codziennie, żebyście niczego nie pominęły. Kolejna sprawa to będą specjalnie stworzone playlisty z subliminalami i afirmacjami i podzieliłam je na playlistę dzienną, która będzie zawierała afirmacje mówione i subliminale z muzyką, takie idealne na poranek albo żeby sobie ich posłuchać w trakcie dnia, oraz playlistę nocną z subliminalami silent i szeptankami, które świetnie sprawdzą się nam do relaksacji przed snem. Nagrania te oczywiście będą nam skutecznie wspierały nasze cele, będą działały nam na podświadomość. Pamiętajcie, żeby traktować je troszeczkę jako formę relaksu i dać swojej podświadomości po prostu czas na pracę. Jeżeli nie macie tyle czasu w ciągu dnia, żeby przesłuchać sobie całości, możecie na spokojnie albo okroić sobie te playlisty pod siebie lub po prostu skupić się tylko na jednej z nich. Nie ma żadnego problemu. Obie będą działały super. Ostatnia sprawa to są zadania codzienne. I tutaj poza już tą tygodniową checklistą, o której sobie mówiłyśmy, każdego dnia będę publikować dodatkowe zadania, które będą pomagały Wam utrzymywać tą motywację i wprowadzać zmiany w życie. I na przykład wśród takich zadań znajdzie się na przykład tworzenie tablicy wizji, różnego rodzaju zadania związane z wychodzeniem ze strefy komfortu, pisanie listów do siebie z przyszłości i tak dalej. Te zadania będą bardzo różnorodne, więc myślę, że każda z Was znajdzie tam coś dla siebie. Poza tym będą się w tych przypominajkach codziennych pojawiały przypomnienia właśnie o nowych materiałach, które będą się danego dnia pojawiały, żebyście sobie o niczym nie zapomniały. Ostatnia sprawa, bardzo ważna dla mnie, Wasze wrażenia. Wiecie, że uwielbiam słuchać o tym, jak Wam idą manifestacje, afirmowanie, jak Wam idzie praca nad sobą, co czujecie, jakie macie przemyślenia i tak dalej. Tutaj również możecie pisać do mnie na Instagramie, na TikToku lub po prostu na maila. Wszystkie te linki podam Wam tutaj pod odcinkiem, ale też na innych <laughs> platformach na wszelki wypadek, żeby Wam nie zginęły. Każda Wasza wiadomość daje mi naprawdę ogromną motywację. Wasze historie często inspirują mnie do tworzenia nowych rzeczy, także piszcie do mnie, zawsze czekam na Wasze wiadomości. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tą instrukcję. Cieszę się, że mogę to wyzwanie przejść razem z Wami. Pamiętajcie, że glow up to nie tylko wygląd i to jest przede wszystkim praca nad sobą, swoim samopoczuciem i spełnianiem swoich marzeń. Dołączajcie do wyzwania i twórzmy razem naszą najlepszą wersję siebie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Buziaki!